Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Zoo dwa Animal Park. No to powiem wam, jesteśmy w trakcie naszej przebudowy, przeprowadzki zwierząt, które chcemy przeprowadzić z głównego zoo tutaj do naszego jodłowego gaju, tak? E, czekajcie, nie, co ja mówię, co ja mówię? Nie jodłowy gaj, to mamy Park Kujali, nie? Dobra. Pomieszały mi się nazwy, tak? Park Kujali mamy, tak? Tak, jodłowy gaj jest zielony, Park Kujali. Haha, dobra, pomieszały mi się. Eee, Park Kujali mamy tutaj ten. I tutaj chcemy wprowadzić właśnie te zwierzątka. Więc zarazem chciałbym powiększyć wybiegi, które mogę powiększyć, żeby zmieścić wszystkie zwierzęta, które, które po prostu mam jakiekolwiek w ekwipunku. I też trochę przerobić. No na początek muszę usunąć wszystko stąd, co tu jest. Chciałbym wszystko stąd usunąć, tak. Te rzeczy wywalić. No kosze też w sumie wywalić. I zobaczcie, tutaj, tutaj chcę puścić drogę. Więc przesuniemy to. I tutaj by szła droga. Zobaczymy, czy taką drogę mogę kupić. Nie sprzedaj, tylko kup. Mogę ją kupić? Ile taka droga kosztuje? Sprzedaj. Kup. Aha, nie mogę takiej drogi kupić. Zobaczymy, czy my tu mamy jakąś drogę piaskową albo coś takiego. Coś do piasku podobnego. A nie, to zwykłą piaskową drogę postawimy, ale wydaje mi się, że jakieś drogi tutaj były. Tylko teraz, no, może mi być ciężko znaleźć, bo jak widzicie, jest tego tu wszystkiego bardzo, bardzo dużo. Tutaj mamy dwanaście takiej drogi. Można by ją było gdzieś wmontować. A tutaj mam tą drogę, to w sumie możemy ją dać tutaj dalej. Zobaczyć, gdzie ona tutaj prowadzi w ogóle. Tutaj mamy jeszcze dwie niedane, to damy sobie tutaj tą drogę. Zobaczymy. O, tutaj też bym chciał, ale ta, tą drogę... I tutaj też mi zostaje takie miejsce nieużytkowe, widzę. Więc ja bym najprawdopodobniej tą drogę chciał tak zrobić, żeby ona szła w takim stopniu.
Tutaj damy ile ich mamy, tyle. I zobaczymy, jak to idzie na mapie. Tak, i wtedy mogę tutaj dawać te wybiegi różne. Będziemy musieli nad, nad całym popracować, żeby całe to wszystko jakoś przerobić. Tutaj myślę, że tutaj pójdą te największe wybiegi. Bo tutaj, patrzcie, takie wielkie wybiegi jak ten mogą być. Jak ta w sumie, nie jak ten wybieg, w sumie ten jest troszkę za wielki już widzę. Bo mi się tutaj on już nie zmieści. Ale tutaj mogłyby być większe wybiegi niż ten. Trochę dłuższe nawet. One nie muszą być na szerokość, one mogą być na długość. Po prostu sobie te wybiegi tutaj powiększać, które mają duże, duże zwierzęta. Czyli jeżeli bym sobie wziął taki wybieg, ja bym go tu powinien bez problemu wsadzić. Ten jest pusty, więc usuniemy. Czy na pewno chcesz usunąć? Dobra. I tak. Musimy tutaj wysprzątać. Muszę tutaj jakoś, jakąś koncepcję znaleźć, jak to chcę zrobić, bo na razie to jest wszystko chaotycznie poustawiane, gdzie było miejsce. Czekajcie, troszkę śmieci. Tej drogi już chyba więcej za bardzo nie zdobędziemy. Tyle, ile mamy. Zaraz to sprawdzimy w kartach. Czy można jeszcze tej drogi coś skompletować? Droga z mostkiem brakuje trochę. Ta jest fajna, ale tej drogi już też chyba nie można kupić. Dekoracje eventowe. Nie, czekajcie, to będzie przy budynkach. Drogi. I taka najzwyklejsza droga, która by była najbardziej tutaj opłacalna. No tęczowa też jest fajna, ale no drogo, drogo. O, wodna mamy za darmo. W sumie no nie wiem, co by tu pasowało. No chyba najbardziej by tu ten zwykły piasek pasował do tego. Ta też fajnie wygląda, ale to jest tylko pod event. Tego się nie da zdobyć więcej. To mogę kupić, to mogę kupić. Ta jest za diamenty. Tutaj mam dwa, ten, o tam można by było kupić. Zobaczymy, jak ta będzie wyglądać. No takie błotko. Ta kamienna by też była fajna, ale też jest za diamentki. No to nam niestety zżere dużo diamentków. A powiem wam, dawać diamentki na, na zwykłą drogę, która, która nam praktycznie nic nie daje, to trochę szkoda. Nie, ta wygląda dziwnie, powiem wam. Dziwnie wam tu na piasku wygląda dziwnie. Dziwnie nam to wygląda, więc nie będziemy raczej i dawać. Myślę, że chyba użyjemy zwykłej, standardowej drogi. Czy my, czy mamy tu jakąś drogę na przykład?
Mamy jeszcze taką różaną, tego i tego trochę. Nie, to ja myślę, że chyba użyjemy zwykłej, standardowej drogi. Typu takie coś. I będziemy z tego robić. I to będzie tak najprościejsze do zrobienia. Teraz mamy wszędzie takie, widzicie, takie właśnie niepozakończane rzeczy, takie rowki porobione jakieś. Więc ja bym sobie tutaj poprzenosił co mogę w miejsca, których mi to nie będzie zawadzać. Te śmietniki tutaj mogę przesunąć wybieg, a te śmietniki tutaj na tym rogu mogą, myślę, spokojnie tutaj być ustawione, że nam nic tutaj nie będzie zawadzać. Czy ja jej nie mogę usunąć wszystkich naraz na przykład? Nie mogę śmietników usunąć naraz, no szkoda. No takie pojedyncze przesuwanie troszkę to jest czasochłonne, no ale jak żeśmy się podjęli tego, to, to musimy to zrobić. Na pewno nie damy tego radę zrobić w jednym odcinku, nawet w kilku, bo to jest, powiem wam, praktycznie wybudowanie całego zoo na nowo. Więc będziemy powoli kombinować. Jak będziecie mieć jakieś pomysły, co mogę zrobić inaczej, co mogę zrobić, no to piszcie w komentarzach, posugeruję się wami i zobaczymy wtedy, co można przestawić. Dobra, jak to tutaj wygląda? Jak się mi obróci ekran. Dobra, teraz damy te śmietniki, mamy zwykłe śmietniki, też możemy dać. Tam jeszcze jeden chyba wejdzie. Dobra. No i, a to jest śmietnik, czy to jest toaletka? To jest toaletka, dobra. To byśmy tu mieli całe zrobione. Resztę śmietników po prostu, po prostu wyrzucimy. I może ich wstawimy gdzieś indziej, gdzie będzie miejsce. A jak nie będzie miejsca, to ich nie będziemy dawać. No dobra, to mamy gotowe. Tak w międzyczasie sobie tutaj expa zbieramy. Coś obrabiamy przy tych zwierzętach, żeby też mieli porobione. Tutaj, no i tak, tutaj mamy mało miejsca. Tutaj już mamy takie nierówne. Nie wiem czemu, po co ta droga jest w ogóle tutaj dana, po co ta droga tutaj jest. Jej by tu wcale nie musiało być tej drogi, ona tu nie wiem, ona tu jest według mnie niepotrzebna. Ta droga tutaj w tym miejscu akurat. Zaraz ją po prostu usuniemy. I te lwy mają wybieg na... Na ile mają wybieg? Na cztery. Na cztery. A czy ja mam jakieś lwy?
Tego bym nie chciał. Chciałbym tylko to. I dodatkowo nie chciałbym trawiastych. Nie chciałbym leśnych, górskich, tych, tych i tych. Chciałbym tylko te dwa gatunki. I to mi powinno przesortować ładnie. Mieć tylko te zwierzęta, które tu chcę wstawić. Więc patrzymy. No lwów, zobaczcie ile my tu lwów mamy. Jakiś event na lwy by się przydał. Ja to nie wiem, czy to w ogóle jest możliwość wstawienia takiej dużej ilości lwów, jak ja tu mam. Mogę wstawić sześć maksymalnie. Zobaczymy, o ile musimy powiększyć to, żeby wstawić o sześć. Jeszcze pięć! O jacie, jakie to musi być duże. To ja tu czuję, że ja tu całą kasę wydam. pięć na jednego lwa. To jest bardzo duży wybieg. Nie wiem, czy to... Czy ja tu w ogóle, jak zrobię sobie taki duży wybieg... Zobaczcie, jakie to będzie masakrycznie duże. Udało mi się o jednego wstawić więcej. I jeszcze mam wstawionych pięć. To jeszcze mogę powiększyć raz. Czyli tego już do góry nie mogę przesunąć. To już tutaj zawadza, a tutaj będzie podobne. Tutaj mamy pięć z sześciu, a tu mam maksymalne. Czyli to mógłbym jeszcze powiększyć o jeszcze jednego zwierzaka, czy, ale to wtedy już mi te dwa tu obok siebie nie wejdą. Już i tak jest bardzo duże, ale jeszcze mógłbym to powiększyć. Mogę tu jeszcze jakiegoś lwa wstawić. Zaraz zobaczymy, gdzie te lwy mamy tam na samym dole. Mamy na piątkach. Na piątce. I jeszcze jeden jest na piątce. I jeszcze jeden wejdzie. Nie, już chyba mam full. Ale zaraz zobaczymy. Tu jest na czwórce jakiś. Nie, już nie wejdzie. Czyli mamy full, tyle zwierząt wejdzie. No dobra, no nie będę tego więcej powiększał, bo musiałbym już całe przebudowywać. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, trzy, cztery, pięć, a tu wchodzi sześć. A mam pięć z sześciu. Co ja tu mogę pomalować? Aha, ja... O, to do tego to jest. To nie wiedziałem. Ej, to jest eleganckie. To jest super, zobaczcie. To jest super, zobaczcie jak to wygląda. Super to jest. Myślę, że super. Do sklepu sezonowego.
I ja mam jedno takie kupione, ale aha. Czyli nie każdy... Aha, tu jest typ wybiegu narysowany, do jaki można pomalować. To ja bym chciał ten za sto pięćdziesiąt. To kupię jeden. I to jest jeden wybieg, jak się nie mylę. Jeden wybieg do pomalowania. Tu jest górski. Ja mam wykupiony stepowy jakiś jeden. Trawiasty, leśny, stepowy. I tu też jest stepowy. Dobra, ale jakie eleganckie. Ja nie wiedziałem, że to tu się stosuje. Zobaczcie, to jest włoskie. I to jeden zużywam. Jak to super wygląda. Ten by pasował właśnie do tych, by pasował fajnie, to błotne, nie? Bo się stracą te kontury z tego. No tutaj te kontury troszkę widać nie pasują do tego. Tutaj by im bardziej ten pasował. Ale wy mają... O, albo tak zrobimy. Właśnie, tu będzie lepiej. Lwy. O. Lepiej to pasuje, potwierdzamy. Teraz mnie ciekawi, czy ja to mogę usunąć na przykład. Żeby to odzyskać. Tak? Czy ja to mogę odzyskać, czy to już po prostu zostaje tutaj? Tutaj tą roślinę musiałbym dać o w takie miejsce, żeby się zgubiła z tym. To też można by było gdzieś tak postawić. Na przykład, żeby się to zlało nam z tymi kolorami. O, i fajnie to wygląda. Dobra, to czyli tutaj bym sobie musiał wykupić ten, ten drugi, ten błotny, na przykład ten. Tak, dobra, już nie mamy, już nie mamy kasy. To ja nie wiedziałem, że takie coś jest. I dać tutaj. I to będzie tak się fajnie to zamaskuje tutaj właśnie ten, ten wybieg, że to się zgubi. O, i do nich to pasuje tutaj. Ale super, można sobie pomalować. To, to o tym nie wiedziałem. Normalnie o tym nie wiedziałem, że to tak działa. Elegancko, super. No to odkryliśmy nową rzecz, to ja będę kombinował, ja będę cudował. Ja tu projektuję dalej nasze wybiegi wszystkie, jak wyglądają. A wam jak się odcineczek podobał, zapraszam do komentowania, subskrybowania i do zobaczenia w następnych odcineczkach. Cześć wam!